W ostatnich godzinach do naszej redakcji trafił materiał, którego znaczenia nie można przecenić. Nagranie, w którym sam Kierwiński mówi wprost o istnieniu mafii wojskowej działającej w cieniu kontraktów na F-16. Te słowa podważają fundamenty zaufania do struktur państwowych i rzucają nowe światło na pytanie, kto naprawdę kontroluje polskie wojsko i kto zyskuje na kontraktach za miliardy. Pozostańcie z nami do końca, bo w tym materiale ujawnimy nie tylko treść wycieku, ale także kulisy milczenia prokuratury, powiązania między generałami a politykami oraz ostrzeżenie, jakie padło z ust samego Kierwińskiego. Subskrybuj Obserwatorium Ekskluzywne i włącz powiadomienia, bo to, co usłyszysz dzisiaj, nie zobaczysz w żadnej telewizji mainstreamowej. Wszystko zaczęło się niepozornie, od przesyłki anonimowej, która trafiła do skrzynki redakcyjnej w godzinach porannych. Koperta, bez nadawcy, opatrzona jedynie napisem Prawda o F-16. W środku pendrive. Z pozoru zwykły, metalowy nośnik danych. Ale jego zawartość była niczym bomba podłożona pod fundamenty polskiego państwa. Po kilku minutach odsłuchu stało się jasne, że to nie jest kolejny bezwartościowy przeciek czy fałszywka stworzona przez internetowych prowokatorów. To było autentyczne nagranie rozmowy, w której sam Marcin Kierwiński, polityk z pierwszej linii, mówił słowa, których ciężar może zmienić bieg wydarzeń w Warszawie i w całym kraju. Jego głos, wyraźny, niepodważalny, mówił o czymś, czego nikt w Polsce oficjalnie nie odważył się nazwać – mafii wojskowej. Kierwiński nie mówił o plotkach, nie spekulował. To były zdania pełne pewności, powiedziane tonem człowieka, który zna szczegóły. Układ istnieje od lat. Ma swoich ludzi w MON, w sztabie generalnym, a nawet w kancelarii. Kontrolują kontrakty, kontrolują przepływ pieniędzy, kontrolują milczenie, słychać w nagraniu. Ale to nie wszystko. Najbardziej szokująca część dotyczyła kontraktów na F-16. Kierwiński wprost mówił, że to właśnie wokół zakupu, serwisowania i modernizacji tych maszyn powstał najbardziej dochodowy system nacisków i łapówek. F-16 to nie tylko samoloty. To miliardy w kontraktach. To faktury, które nigdy nie zostały sprawdzone. To generałowie, którzy podpisywali papiery w zamian za gwarancję kariery, podkreślał. Redakcja natychmiast zweryfikowała wiarygodność nagrania. Analiza głosu potwierdziła autentyczność. Nie było wątpliwości, to Kierwiński. Każde słowo, każde westchnięcie, każdy szelest w tle, zgodne z jego charakterystycznym sposobem mówienia. To, co uderzało najmocniej, to brak zdziwienia w jego tonie. Kierwiński mówił o mafii wojskowej tak, jakby to była wiedza powszechna w kręgach władzy.
Jakby przez lata każdy, kto zbliżał się do tematu, wiedział, że natrafia na ścianę. A jednak nikt wcześniej nie odważył się wypowiedzieć tego na głos. W tle nagrania pojawia się jeszcze jedna postać, której nazwisko na razie nie zostało ujawnione. Głos męski, prawdopodobnie wysoki rangą oficer, zadaje pytania o konkretne nazwiska generałów. Kierwiński odpowiada wymijająco, ale daje do zrozumienia, że wszyscy wiedzą, kto podpisywał kontrakty i kto brał w tym udział. To potwierdza istnienie nieformalnej sieci powiązań, w której politycy i wojskowi grają w jednej drużynie przeciwko obywatelom. Kiedy nagranie dotarło do redakcji, rozpoczął się wyścig z czasem. Wiedzieliśmy, że jeśli my mamy ten materiał, to ktoś, kto go wysłał, chciał, aby prawda wyszła na jaw. Ale równie dobrze w każdej chwili mogły rozpocząć się próby blokowania publikacji, groźby, a nawet działania służb specjalnych. To nie są zwykłe informacje. To nie jest kolejny polityczny przeciek. To materiał, który demaskuje najgłębiej ukryty układ III RP. Pierwsze reakcje ekspertów, z którymi skontaktowała się nasza redakcja, były jednoznaczne. Jeśli nagranie zostanie potwierdzone przez niezależne źródła, będziemy mieli do czynienia z największym skandalem w historii polskiej armii od czasów PRL. Mafia wojskowa, tak nazwali to sami analitycy. Układ, który powstał w ciszy gabinetów, a dziś, dzięki przypadkowemu przeciekowi, trafia na światło dzienne. Kierwiński w nagraniu ostrzega, że kontrakty na F-16 były jedynie początkiem. Jeśli ktoś zacznie drążyć dalej, wyjdą rzeczy, o których nikt nie ma odwagi mówić. Ale w końcu to się posypie. Pytanie tylko, czy zdążymy to kontrolować, te słowa brzmią jak złowieszcze proroctwo. Widz, który słucha tego po raz pierwszy, nie może oprzeć się wrażeniu, że właśnie uczestniczy w momencie przełomowym. Że oto pęka mur milczenia, który otaczał najważniejsze instytucje państwa. Że wreszcie pojawił się ktoś, kto wypowiedział na głos to, co od lat szeptano po korytarzach MON i kancelarii premiera. To dopiero początek historii. Nagranie ma kilka godzin długości, a to, co dziś ujawniamy, to tylko pierwszy fragment. Kolejne części, jak zapowiada nasz informator, mogą być jeszcze bardziej szokujące. Jeśli mafia wojskowa naprawdę istnieje, to sprawa F-16 jest zaledwie wierzchołkiem góry lodowej. I właśnie dlatego publikujemy ten materiał. Bo prawda, choć groźna, musi ujrzeć światło dzienne. Jeśli ktoś jeszcze miał wątpliwości, że w Polsce działa układ, który chroni interesy nielicznych kosztem całego społeczeństwa, wystarczy spojrzeć na reakcję, a raczej jej brak, ze strony prokuratury. Od miesięcy pojawiały się sygnały o nieprawidłowościach w kontraktach wojskowych. Od dawna krążyły plotki o znikających dokumentach i świadkach, którzy nagle zmieniali swoje zeznania.
Jednak prokuratura zachowywała się tak, jakby nic się nie działo. Oficjalnie sprawy związane z kontraktami na F-16 były prowadzone, ale nieoficjalnie każdy, kto próbował dowiedzieć się czegokolwiek, słyszał tę samą odpowiedź. Materiały utajnione, śledztwo w toku, brak podstaw do ujawnienia. Pytania były duszone w zarodku, a ci, którzy zadawali je zbyt głośno, nagle znikali z życia publicznego. W nagraniu, które ujawnił Kierwiński, padają słowa, które brzmią jak akt oskarżenia wobec prokuratury. Oni wiedzą. Od dawna wiedzą, ale ktoś im kazał siedzieć cicho, mówi spokojnym, ale stanowczym tonem. To zdanie samo w sobie pokazuje skalę problemu. Jeśli instytucja, której podstawowym obowiązkiem jest pilnowanie prawa, zamienia się w narzędzie milczenia, to znaczy, że państwo zostało przejęte przez układ silniejszy niż ustawy i konstytucja. Źródła, do których dotarliśmy, potwierdzają, że kilka razy pojawiały się wnioski o przesłuchanie generałów związanych z kontraktami. Jednak za każdym razem wnioski były zamrażane na szczeblu centralnym. Oficjalna wersja brzmiała: brak dowodów. Ale skoro nie było dowodów, to dlaczego żadne dokumenty nie były analizowane? Dlaczego biegli, którzy mieli badać sprawę, nagle rezygnowali z pracy z powodów osobistych? Jeden z byłych prokuratorów wojskowych, który zgodził się porozmawiać z nami nieoficjalnie, powiedział wprost: sprawy F-16 były nietykalne. Każdy wiedział, że jeśli weźmiesz się za to poważnie, możesz zapomnieć o karierze. Byli tacy, którzy próbowali. Dziś już ich nie ma w strukturach. To była cisza wymuszona strachem. Ta cisza miała jednak swoją cenę. Z każdym miesiącem, w którym prokuratura nie reagowała, mafia wojskowa umacniała swoją pozycję. Kontrakty przechodziły, faktury były podpisywane, pieniądze płynęły szerokim strumieniem. A opinia publiczna żyła w przeświadczeniu, że państwo kontroluje sytuację. Tymczasem państwo było zakładnikiem własnych instytucji. Kierwiński w nagraniu podaje jeszcze jedną, niezwykle istotną wskazówkę. Nie ruszajcie tematu F-16, bo spalicie rząd. To zdanie pokazuje, że układ nie kończył się na wojskowych. Politycy doskonale wiedzieli, jak wielka jest skala zagrożenia. Wiedzieli, że jedno poważne śledztwo mogłoby pogrążyć całe gabinety, z premierem włącznie. Dlatego prokuratura, zamiast działać, stała się tarczą chroniącą rząd przed kompromitacją. Społeczeństwo zadawało pytania. Dlaczego nikt nie odpowiada na wątpliwości związane z kosztami serwisowania F-16? Dlaczego kontrakty wielokrotnie zmieniały wykonawców, a mimo to podpisywano kolejne aneksy, zawsze z tym samym beneficjentem?
Dlaczego generałowie, którzy byli odpowiedzialni za nadzór nad zakupami, nagle otrzymywali intratne stanowiska w radach nadzorczych spółek powiązanych z przemysłem obronnym? Prokuratura milczała. Ale to milczenie było głośniejsze niż jakiekolwiek słowa. Bo każdy dzień, w którym nie podejmowano działań, był dowodem na to, że mafia wojskowa naprawdę istnieje. Najbardziej dramatycznym przykładem była sprawa katastrofy jednego z F-16. Oficjalne śledztwo zostało zamknięte szybciej, niż opinia publiczna zdążyła zadać pytania. Raporty były lakoniczne, winę zrzucono na błąd techniczny. Jednak, jak ustaliliśmy, jeden z prokuratorów wojskowych miał przygotować analizę wskazującą na zaniedbania przy serwisie. Dokument nigdy nie ujrzał światła dziennego, a sam prokurator odszedł z pracy tydzień po zakończeniu śledztwa. Wszystko wskazuje na to, że cisza prokuratury nie była przypadkiem. To była cisza systemowa, cisza zorganizowana, cisza, która miała chronić interesy. Ale jak długo można ukrywać prawdę? Nagranie Kierwińskiego jest pierwszym poważnym pęknięciem w murze. Jeśli jedno wyciekło, to oznacza, że są kolejne. A każde kolejne może być gwoździem do trumny układu, który przez lata udawał, że nie istnieje. Dziś pytania stają się coraz głośniejsze. Czy prokuratura kiedykolwiek podejmie realne działania? Czy opinia publiczna dowie się, kto naprawdę zyskał na kontraktach F-16? I najważniejsze, kto miał odwagę wysłać nagranie, które ujawnia prawdę, której bały się całe instytucje? Jedno jest pewne, cisza nie będzie mogła trwać wiecznie. A kiedy w końcu pęknie, fala, która się uwolni, zmiecie nie tylko generałów, ale i polityków stojących za ich plecami. To, co w nagraniu nazywa Kierwiński mafią wojskową, w rzeczywistości wygląda jak precyzyjnie skonstruowany układ, którego korzenie sięgają głębiej, niż ktokolwiek przypuszczał. Nie chodzi wyłącznie o pojedyncze kontrakty czy o ukrywanie raportów. To system powiązań, w którym politycy i wojskowi wymieniają się przysługami, stanowiskami i milczeniem. A wszystko to pod parasolem wielomiliardowych kontraktów na F-16. Na nagraniu słychać, jak Kierwiński mówi, to nie są jednostkowe przypadki. Oni mają swoich ludzi wszędzie. W MON, w sztabie, w komisjach przetargowych. To układ, który działa od lat, a każdy nowy rząd zamiast go rozbić, woli się nim posługiwać. To wyznanie brzmi jak zimny prysznic dla opinii publicznej, ale dla ludzi zorientowanych w kulisach polityki nie było zaskoczeniem. Od dawna mówiło się o tym, że największe kontrakty wojskowe w Polsce to nie tylko kwestia obronności, ale przede wszystkim ogromne źródło wpływów i korupcji. Jak działał ten mechanizm?
Generałowie wskazywali dostawców, politycy podpisywali kontrakty, a w zamian otrzymywali gwarancję lojalności oraz ciche poparcie w momentach kryzysowych. Firmy powiązane z wojskowymi zyskiwały lukratywne zlecenia na serwis, części zamienne czy logistykę. Nikt nie kontrolował, czy ceny były zawyżane, czy sprzęt faktycznie trafiał tam, gdzie powinien. A gdy pojawiały się pytania, raporty były utajniane, dokumenty znikały, a świadkowie wycofywali się zeznań. Według źródeł, do których dotarliśmy, w układzie miały uczestniczyć także osoby związane z kancelarią premiera. Jeden z byłych urzędników powiedział wprost: wiedzieliśmy, że niektóre decyzje o zakupach były podejmowane nie w oparciu o potrzeby wojska, ale o interesy grupy generałów. Jeśli ktoś próbował protestować, słyszał, że to sprawa bezpieczeństwa państwa i nie można jej podważać. Kierwiński sugeruje, że sieć ta jest na tyle rozległa, iż obejmuje także wpływowych polityków z różnych stron sceny politycznej. Układ nie ma barw partyjnych. To sojusz oparty na pieniądzach i strachu. Ci, którzy podpisywali kontrakty, dziś udają, że nic nie wiedzą. Ale oni wszyscy są częścią tego samego systemu, mówi na nagraniu. Najbardziej szokujące są jednak fragmenty dotyczące nazwisk generałów. Wprawdzie Kierwiński nie wypowiada ich wprost, ale daje wyraźne sygnały. Wskazuje, że kilku wysokich rangą dowódców od lat cieszyło się niezwykłą stabilnością kariery, bez względu na zmiany polityczne. Ich pozycja była nienaruszalna, a każdy minister obrony musiał się z nimi liczyć. Czy to przypadek? Czy raczej dowód, że lojalność wobec układu była ważniejsza niż lojalność wobec państwa? Układ polityczno-wojskowy nie działałby jednak tak sprawnie, gdyby nie mechanizm wzajemnej ochrony. Politycy potrzebowali wojskowych, aby zapewnić sobie zaplecze i poczucie stabilności w sytuacjach kryzysowych. Wojskowi potrzebowali polityków, aby ich interesy były nietykalne i finansowane z budżetu państwa. W ten sposób powstał symbiotyczny system, w którym obie strony grały razem, a przegranym był zawsze obywatel. Kiedy próbowano nagłośnić sprawę, uruchamiała się machina propagandy. Media sprzyjające rządowi milczały albo przekierowywały uwagę na inne tematy. Krytyczne głosy były ośmieszane jako teorie spiskowe lub atak na wojsko. Tymczasem prawdziwa zdrada toczyła się w ciszy gabinetów, przy zamkniętych drzwiach i w cieniu flag narodowych. W nagraniu padają jeszcze mocniejsze słowa. To jest największy układ od czasów PRL. Oni stworzyli własny system, w którym prawo nie obowiązuje. Jeśli ktoś im przeszkadza, zostaje zniszczony.
To stwierdzenie brzmi jak oskarżenie całego aparatu władzy, ale także jak ostrzeżenie. Bo jeśli układ faktycznie jest tak silny, to każdy, kto odważy się go ujawnić, musi liczyć się z konsekwencjami. Eksperci, z którymi rozmawialiśmy, wskazują, że Polska mogła stracić miliardy złotych na kontraktach, które nigdy nie zostały należycie rozliczone. Co więcej, istnieją przesłanki, że część pieniędzy mogła trafiać za granicę, do kont kontrolowanych przez osoby powiązane z przemysłem zbrojeniowym w innych krajach. Jeśli to się potwierdzi, skandal przybierze wymiar międzynarodowy. Układ polityczno-wojskowy, o którym mówi Kierwiński, to nie jest zwykła sieć korupcyjna. To struktura przypominająca państwo w państwie. A nagranie, które trafiło do naszej redakcji, jest pierwszym dowodem, że ta struktura naprawdę istnieje. I choć dziś jeszcze wielu próbuje temu zaprzeczać, jedno jest pewne: prawda wyszła na jaw. A kiedy mur milczenia zaczyna pękać, żadna siła nie jest w stanie zatrzymać lawiny, która nadchodzi. Kiedy opinia publiczna słyszała hasło F-16, większość ludzi myślała o bezpieczeństwie. O nowoczesnych myśliwcach, które miały bronić polskiego nieba, o symbolu sojuszu z NATO i o unowocześnieniu armii. Jednak w nagraniu, które wyciekło, obraz F-16 jest zupełnie inny. Kierwiński mówi wprost, to nie była tylko broń. To był pretekst. Narzędzie polityczne i finansowe. Sposób na zbudowanie układu, który dziś nazywamy mafią wojskową. Od początku kontrakty na F-16 budziły kontrowersje. Cena gigantyczna. Zobowiązania serwisowe ciągnące się latami. Offset obiecany, ale w dużej mierze nigdy w pełni niezrealizowany. Oficjalnie Polska zyskała nowoczesny sprzęt, ale nieoficjalnie kontrakt stał się maszynką do pompowania pieniędzy w ręce wybranych. Nagranie Kierwińskiego pokazuje, że F-16 były wykorzystywane jako zasłona dymna. Politycy mówili obywatelom o konieczności wzmacniania obronności, a w tle trwał podział gigantycznych sum między generałów, lobbystów i ich politycznych protektorów. Każdy wiedział, że rachunki są zawyżone. Każdy wiedział, że kontrakty są szyte pod konkretnych wykonawców. Ale wszyscy milczeli, bo F-16 było nietykalne. To był święty symbol, mówi głos na nagraniu. Najbardziej niepokojące są fragmenty dotyczące katastrofy jednego z samolotów. Oficjalnie błąd techniczny. Nieoficjalnie Kierwiński sugeruje, że to była konsekwencja zaniedbań serwisowych wynikających z korupcji.
Jeśli ktoś zacznie drążyć dalej, okaże się, że katastrofa F-16 to dopiero początek. Prawdziwy problem tkwi w tym, że całe systemy bezpieczeństwa były podporządkowane interesom układu, podkreśla. Dla obywateli F-16 miało być gwarancją bezpieczeństwa. Dla układu gwarancją zysków i ciszy. Każdy kolejny aneks do kontraktu, każda zmiana w dokumentacji technicznej, każda decyzja o serwisie była okazją do kolejnych pieniędzy. A kiedy ktoś pytał, dlaczego koszty rosną, odpowiedź zawsze brzmiała: to kwestia bezpieczeństwa narodowego, nie można dyskutować. Kierwiński wskazuje także, że F-16 stało się narzędziem politycznej gry. Rządy chwaliły się zakupem, prezentowały maszyny jako dowód swojej skuteczności. Ale prawda była taka, że kulisy decyzji były z góry ustawione. Układ polityczno-wojskowy wykorzystywał wizerunek F-16, aby ukrywać własne interesy. A społeczeństwo, karmione propagandą, wierzyło, że to wszystko służy obronie kraju. Eksperci, z którymi rozmawialiśmy, mówią o jeszcze jednej, dramatycznej konsekwencji. Jeśli część kontraktów rzeczywiście była fikcyjna, jeśli serwis był prowadzony na papierze, a nie w rzeczywistości, to oznacza, że bezpieczeństwo polskich pilotów było zagrożone w imię zysków mafii wojskowej. To, co usłyszeliśmy, brzmi jak zdrada. Piloci ryzykowali życie, a ktoś liczył pieniądze, powiedział nam jeden z byłych oficerów lotnictwa. W nagraniu padają także słowa, które brzmią jak mroczne ostrzeżenie. Jeśli ten układ nie zostanie zatrzymany, F-16 to dopiero początek. Będą kolejne kontrakty, kolejne maszyny, kolejne miliardy. I nikt nie będzie wiedział, kto tak naprawdę rządzi tym krajem. To zdanie zmienia wszystko. Bo F-16 okazuje się nie tyle symbolem siły polskiego wojska, ile symbolem słabości państwa wobec układu, który przejął jego struktury. Broń, która miała dawać bezpieczeństwo, stała się narzędziem korupcji i politycznych manipulacji. Czy społeczeństwo zrozumie, że zostało oszukane? Czy ktoś w końcu odważy się pociągnąć winnych do odpowiedzialności? Czy kolejne wycieki ujawnią jeszcze więcej? Jedno jest pewne, nagranie Kierwińskiego to sygnał, że prawda zaczyna wypływać na powierzchnię. A kiedy raz pęknie tama milczenia, fala może zniszczyć wszystko, co zbudował układ. Epilog, ostrzeżenie. Kiedy w naszych rękach znalazło się nagranie, wielu pytało, czy to naprawdę coś zmieni. Czy jedno przecieknięte nagranie może wstrząsnąć państwem, które od lat buduje mury milczenia wokół własnych tajemnic? Odpowiedź jest prosta. Tak. Bo nie chodzi tylko o słowa Kierwińskiego. Chodzi o to, że nagranie otworzyło drzwi, które miały pozostać zamknięte na zawsze.
I choć dziś widzimy tylko ich uchylony fragment, to za nimi kryje się obraz układu, który przez lata rósł w siłę, karmiąc się pieniędzmi podatników i strachem tych, którzy próbowali mówić prawdę. Mafia wojskowa, o której mowa, to nie teoria spiskowa. To system, który działał w ciszy i który dopiero teraz zaczyna wychodzić na światło dzienne. Kontrakty na F-16 były tylko jednym z elementów tej układanki, ale symbolicznym. Bo jeśli coś, co miało być gwarancją bezpieczeństwa państwa, zostało zamienione w źródło korupcji, to oznacza, że zagrożone jest wszystko od zaufania obywateli po realną obronność kraju. Prokuratura milczała. Politycy odwracali wzrok. Generałowie podpisywali dokumenty. A społeczeństwo miało wierzyć, że wszystko jest w porządku. Dziś wiemy, że nie było. I wiemy, że jeśli nikt nie przerwie tego łańcucha milczenia, kolejne miliardy znikną tak samo, jak poprzednie. Kierwiński w nagraniu mówi wyraźnie: katastrofa F-16 to dopiero początek. To zdanie powinno brzmieć w uszach każdego obywatela, każdego polityka, każdego oficera. Bo jeśli to dopiero początek, to oznacza, że prawdziwa skala układu jest jeszcze większa, niż ktokolwiek mógłby się spodziewać. Dziś stoimy przed wyborem. Możemy udawać, że nic się nie stało, że to tylko kolejny skandal, który zniknie z pierwszych stron gazet po kilku dniach. Albo możemy zażądać prawdy. Zażądać pełnego śledztwa, nazwisk, dokumentów, raportów. Bo jeśli pozwolimy, by ta sprawa została zamieciona pod dywan, to damy sygnał mafii wojskowej, że jest nietykalna. Ale jeśli będziemy głośni, jeśli nie damy im spokoju, jeśli każdy obywatel zacznie pytać, kto naprawdę kontroluje państwo, wtedy jest szansa, że mur pęknie. Dlatego pytanie brzmi, ilu jeszcze odważy się mówić? Ilu jeszcze nagrań musi wypłynąć, zanim społeczeństwo zrozumie, że walka nie toczy się o samoloty, kontrakty czy generałów. To walka o fundamenty państwa. O prawdę, którą próbowano ukryć. O Polskę, która nie może być zakładnikiem własnego wojska i polityków. To nagranie jest ostrzeżeniem. Ale może być też początkiem. Początkiem rozliczeń, które pokażą, że żadna władza nie jest wieczna, a żadna mafia, nawet wojskowa, nie jest nieśmiertelna. Jeśli chcesz poznać dalsze kulisy i zobaczyć kolejne fragmenty, które wkrótce ujrzą światło dzienne, subskrybuj Obserwatorium Ekskluzywne. Bo tylko tu usłyszysz to, co inni wolą przemilczeć.